Już. Publiczne policzkowanie.
Krowa cierpi, bo już pełna mleka, biegnie do niej Maciejowa drogą, jedzie dyskoteka. Ja tą ja.
Ale proszę o uśmiech.
Nic mnie to nie interesuje.
Nic go.
Nic.
Już tam
Nagrywanie. Tutaj owsiak, proszę bardzo.
Cześć, cześć!
Jesteście gotowi? Nie słyszę, jesteście gotowi?
Okocim. Tutaj cena. Złoty 99. Proszę.
Tam na polu stoi krowa, cierpi, bo już pełna mleka, biegnie.
Zbliżamy się do półki z alkoholowym. Taki małe.
Zakładam kominiarę i wychodzę na robotę.
Dawaj, dawaj, dawaj! Co jest? A to... <laughs> Buły!
Jedzonko.
Lewe interesy.
Nie, no co wy robicie?
Jedną w to wsadź.
Towarek będziesz musiał buty umyć?
Towarek.
Buty będziesz mył?
No kurwa, towarek mi się spodnie ujebany.
No nie tylko tobie, ty są kurwa kościelne spodnie. <laughs> I trancowe. Towarek tylko...
Towarek, będę tam powyzywać tego kierowcę jeszcze. Michelin! Ej, Michelin, ty ją!
Kubusia nagraj. Opowiem ci pewną historię. Kiedy mój ojciec był mały, chodził po drzewach i pewnego razu spadł. I poczuł, że moment lotu był najprzyjemniejszym momentem w jego dotychczasowym życiu. Chodził więc coraz wyżej i coraz dłużej.
Ej, słuchajcie mojego kolegi.
Upadki były coraz boleśniejsze, mimo wszystko robił to. Dziś nadal kocha wysokie drzewa i cierpi, bo nie może z nich skakać. Przyjdzie ta wielka impreza, zrób wszystko, żeby nie być na niej tylko kelnerem. Jestem Laska. Z Polski.
Wpadaj stary, mamy świetne palenie.
Jedziemy, jedziemy, a to miało być jak brzuski stare.
Brzuski stare.
Dawaj, dawaj. Patrz, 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 patrz do kamery.
Nie!
Co wam mówiła?
Mnie to jebnęło już.
Powiedziała, że dzisiaj w nocy zrobi mi laskę.
Ty powiedzcie coś.
Nie. My się wstydzimy.
Mały, powiedz coś.
Nie, ogólnie mnie to nic nie interesuje.
Mały, powiedz coś.
Tak samo jak na mnie.
Mnie to nic nie
Człowiek na poziomie powinien się trzymać w pionie.
Jak za...
Cześć, jestem Klaudia, w ogóle przyszłam na casting, bo mi się tak lubię. Bo mi się tak lubię. I mam Tymbark! No i mogę być w reklamie.
Lateks, kondom, prezerwatyw.
A ja nie!
Amanda.
Amanda, nic się nie stało, nic się nie stało, Amanda, nic się... A teraz moja piosenka główna. Przyjacielem muszę cię nazwać mnie, bo moja praca
Masz może ochotę na odsączenie się?
Nie, teraz moja. Ja jestem wesoły Romek, mam na przedmieściu domek, nim wodę, światło, prąd i gaz. Powtarzam zatem jeszcze raz. Uspokójcie się, ej, bez jaj.
Ale ja
Zawal, składałeś na wódkę?
Ogarnij.
Ale zostało mi 10 minut nagrywania.
Czemu?
A tak jakoś. Bo mi...
Kocham wszystkich tutaj was, tak, tak, oczywiście.
Typa kochasz?
Nie.
Tak, pamiętam. No.
Nie znam.
Nic.
Jak na weselu.
Nic. Dobrze. Ostra jest.
Zawal, uśmiechnij się.
Dobra.
Nie ma chuja, jest pawcio.
Czego tak bierzesz tak tego?
Tak jakoś.